Już niedługo Halloween! Dziś na targu zaczęli sprzedawać nawiedzone smakołyki. Jej, macie tu zjazd bobasów?
<laughs> Raczej zlot miłośników zabawy. Uff, muszę odpocząć. Twoja kolej na bycie nianią.
Ha, nie ma sprawy, Karla. To kto z was chciałby pomóc mi rozpakować zakupy?
Nie, dzięki, to jest nudne.
A jeśli to są trochę nawiedzone zakupy?
Uuu, teraz to co innego!
A to jest głowa kapusty, która została wyhodowana z maleńkiego ziarenka. Ciągle rosła i rosła i rosła, aż pewnego dnia farmer zerwał ją i zawiózł na targ warzywny!
Jej, to naprawdę straszne. Uuu, nawiedzone babeczki.
Nawiedzone babeczki brzmią mniam.
Mniam w brzuszku mam. <laughs> Mamy tu jedną, dwie, trzy, cztery babeczki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięcioro jest nas. Mamy za mało babeczek.
Rany, Julek, naprawdę nie wiedziałem, że macie dzisiaj spotkanie.
Czyli nikt nie dostanie babeczki.
Albo wszyscy je dostaną. Ciastka tnę na dwa. Zjesz je ty i zjem je ja. Podzielę to i w tym cały sekret tkwi. Podzielić się da to, co się ma. Jeśli być przykładem chcesz, dawaj dużo, mniej bierz. Dziel się, e, e. Każdy wie, e, e. Lepiej jest nam być grzecznym. Chwyćcie mnie, e, e. Wierzę, że e, e. Miło jest grzecznym być. Dzielmy się, e, e. Wszędzie i byle gdzie. Fajnie jest nam być grzecznym. Podziel się, e, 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 tak łatwiej żyć. I nawiedzone przekąski podano.
O, cześć!
Hej, Teddy, podzieliliśmy się nawiedzonymi babeczkami.
Uuu, na Halloween?
Tak, i chcemy się pobawić w upiorny piknik.
Mam pewien pomysł. Najpierw pobawmy się w zakupy na targu i wybierzmy pyszności na nasz upiorny piknik.
Już czas, to wiem. Uśmiechem zacznij każdy dzień, no chodź. Już czas, przygoda jest w nas.
Na tym targu jest wszystko, czego potrzebujemy na upiorny piknik.
Zróbmy więc upiorne kanapki.
Tak!
Ale nie za upiorne.
Jasne. Najważniejszy jest świeży chleb. Mmm, pachnie bardzo dobrze.
Mm.
Jeden bochenek proszę. Następnie wybierzmy coś do chleba. Co powiecie na ser? Berta jest wybitnym serowarem.
Ale, że co?
Serowar to starodawne określenie kogoś, kto wytwarza i sprzedaje sery.
Dzięki!
Stoisko z owocami. Weźmy truskawki i winogrona.
Co chcesz zrobić?
To będzie upiorna niespodzianka.
Brakuje jeszcze jednej rzeczy.
Jakiej?
Zdrowych warzyw! Mam tu kilka pomidorów i sałatę, które będą idealnie pasować do kanapek.
Dzięki, Teddy. <laughs>
Znalazłem świetne miejsce na piknik. To jest mój kocyk. Ja go znalazłem. Co z tego? Też chcemy na nim usiąść.
Chwila! Pamiętacie, co powiedział Konrad? Mamy wystarczająco, by się dzielić.
No tak. Przepraszam, Ewo. Nie ma sprawy, już dobrze.
Tak, no to kto chce upiorną kanapkę?
Ja chcę!
Tak!